Ściągamy nasz program, tak jak na filmie. Zamiast liczby 128, można wpisać 0. Wtedy wyszuka nam więcej sieci. Lecz trzeba poczekać do 5 minut. Wybieramy któryś z wyświetlonych nam adresów. I klikamy na niego lewym przyciskiem myszy. Pamiętaj jednak, że nie wszystkie wyświetlone adresy działają. Wchodzimy w zakładkę karty sieciowe. A następnie uruchamiamy naszą kartę sieciową. Tu wklejamy nasz adres, który wcześniej skopiowaliśmy. Ta ikona informuje nas o stanie sieci. W tej chwili następuje łączenie.